Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z serii Na kogucie. Jak zwykle playlist podpinam u góry, a my przechodzimy do odcinka. Jan Twardowski, Nic. Jakie to dziwne. Tak bolało, nie chciało się żyć. A teraz takie nieważne, niemądre, jak nic. Moi drodzy, Jan Twardowski w tym krótkim wierszu opisał prawdopodobnie zmartwienie. Co ciekawe, przypominające pewne objawy depresji. Bolało, nie chciało się żyć. To cechy depresyjne. Natomiast, co ciekawe, pisze o tym z takim zażenowaniem. Zastanawia się, dlaczego tak jest, że coś, co kiedyś było ważne, ciężkie, bolesne, w tym momencie jest nieważne, pomijalne, trywialne. Ale dzięki temu ten wiersz ma też drugi przekaz, że niezależnie jak trudną sytuację byś przechodził, czy przechodziła, wszystko, nawet najtrudniejszy moment, najtrudniejsza sytuacja będzie śmieszna po czasie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę, napisz coś miłego w komentarzu i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Ja jestem Jay-Z. Cześć!